Jestem Dean Braxtonem i mam historię, kiedy umarłem i poszedłem do nieba. Pracowałem w Departamencie Kurateli Sądowej dla nieletnich. Kochałem swoją pracę, lubiłem pracować z nastolatkami. Często mówiłem cały czas, że będę to robił do dnia mojej śmierci. I potem, 5 maja 2006 roku, umarłem. Miałem kamienie nerkowe, kamienie były po prawej stronie. Miałem już kamienie nerkowe wcześniej, już byłem operowany i wiedziałem, że zabiorą mnie do pokoju, dadzą morfinę i ból zniknie. Miałem także infekcję nerek. Spędziłem całą noc w szpitalu i dostałem antybiotyki na infekcję. Operacja następnego dnia przebiegła dobrze. Złamali kamienie, ale również odkryli, że byłem jedną z tych osób, dla których podane antybiotyki nie powstrzymały infekcji. Więc gdy złamali kamienie, dostałem się do mojego krwiobiegu i rozwinęła się sepsa. Całe moje ciało zaczęło zawodzić, włącznie z sercem i płucami. Według raportów medycznych byłem klinicznie martwy przez godzinę i 45 minut. Ale jedną z rzeczy, która mnie zaskoczyła, było to, że nawet gdy opuszczałem swoje ciało, wiedziałem, że umieram. Byłem zaskoczony brakiem strachu, który doświadczyłem. Urodziłem się jako chrześcijanin i wiedziałem, że umierając idziemy do nieba. Czekałem na to z niecierpliwością, nawet zdając sobie sprawę, że umieram. Mówiłem sobie, umiem umierać, idę do domu. Pamiętam, że opuszczałem swoje ciało i szybko wychodziłem przez korytarze szpitala, wznosząc się w kierunku niebieskiego nieba, a potem przyspieszając przez przestrzeń kosmiczną. Zawsze próbowałem zrozumieć prędkość całego procesu. Czytałem Biblię i pamiętam, że czytałem fragment opisujący rozłąkę ciał i obecność Pana i mogłem powiedzieć, że to właśnie się działo. Poruszałem się z prędkością, którą mógłbym opisać jako szybszą niż ktoś może mrugać okiem. W momencie, gdy górna powieka dotykała dolnej, już byłem w niebie. Tak właśnie wszedłem do tego królestwa. Pamiętam, że widziałem przed sobą okno na końcu tunelu. Nie twierdzę, że to było okno, ale to najlepszy sposób, w jaki mogę to opisać. Gdy zbliżałem się do tego okna, pamiętam, że przechodziłem przez nie i czułem się dobrze. Nie było nic złego, było spokojnie. Nie było nic, co by mnie niepokoiło, nic, co by mnie stresowało. Najbardziej mnie zdumiało to, jak czułem się wyobcowany wcześniej, ponieważ wchodząc czułem się, jak byłem mile widziany. Wszystko w niebie wydawało się przytulne. Nie mówię tylko o wszechmogącym Bogu, Jezusie Chrystusie czy Duchu Świętym. Mówię, że wszystko w niebie wydawało się szczęśliwe, że tam byłem i zdałem sobie z tego sprawę, patrząc wokół siebie. Były drzewa, drzewa mnie witające. Patrzyłem na kwiaty i widziałem, że także mnie witają. Byłem zachwycony, że dotarłem, to było jedno z tych rzeczy, które najbardziej pragnąłem, a nawet nie wiedziałem, że to pragnienie we mnie tkwiło, dopóki tam nie dotarłem. Chciałem zobaczyć Jezusa Chrystusa twarzą w twarz. To było dla mnie najważniejsze. Niebo nie jest niebem bez Ojca i Jezusa.
Nagle przeszedłem przez las z drzewami, które przedłużały się przede mną. Wiedziałem, że Jezus Chrystus był po drugiej stronie tych drzew. Pamiętam, że myślałem, że muszę przejść przez ten las, żeby odkryć, gdzie jestem. Idąc między tymi drzewami, które otwierały się przede mną, czułem, że drzewa po obu stronach mówią: będziesz widział króla, będziesz widział króla. Tak to odczuwałem. Moim głębokim pragnieniem było, aby królem był Jezus. Idąc, pamiętam, że dotarłem do polany przestrzeni szerokiej i otwartej, gdzie zobaczyłem Jezusa. Stał po mojej lewej stronie, patrząc na wielu aniołów i na to, co nazwałbym odkupionymi, ludźmi, którzy byli na ziemi, opuścili ją i poszli do nieba. Pamiętam, że zbliżyłem się do Niego i patrzyłem na Niego. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, nie było bezpośrednie zbliżenie się, ale padłem na kolana i patrzyłem na Jego stopy, gdy On zwracał uwagę na tłum przed sobą. Było ich miliardy. Gdy patrzyłem na Jego stopy, podniosłem głowę, żeby zobaczyć część Jego nóg, ale wtedy nie udało mi się zobaczyć Jego twarzy. Wszystko, co mogłem wyrazić, to zrobiłeś to dla mnie. Wewnętrznie wiedziałem, że jedyną przyczyną, dla której byłem w niebie, był Jezus Chrystus. Byłem tak wdzięczny w moim wnętrzu za to, co dla mnie zrobił, że jedyną odpowiedzią, jaką mogłem dać, było wielokrotne podziękowanie. Następnie zacząłem przyglądać się Jego ciału. Wszystko, co widziałem u Niego, mnie kochało, Jego stopy, Jego nogi, Jego ramiona. Potem dotarłem do Jego twarzy i spojrzał na mnie. To jedno spojrzenie jest jednym z tych doświadczeń, które trwają do dziś i do których od czasu do czasu powracam. Spojrzał na mnie, jak gdyby nigdy nie popełniłem żadnego błędu przez całe moje istnienie. To spojrzenie naprawdę mnie poruszyło. Potem, później zastanawiałem się i przypomniałem sobie, że gdy Bóg przebacza, również zapomina. Nawet w Biblii, w liście do Hebrajczyków, w rozdziale 8 i rozdziale 10, wspomina się, że kiedy Bóg przebacza, jeśli to zrobi, jest to tak, jakbyś nigdy nie grzeszył. Doświadczyłem tego spojrzenia od Jezusa. Wiedziałem, że On jest wiecznym bytem, który nigdy nie umrze. Moje ciało mogło umrzeć, ale ja, prawdziwa osoba w tym ciele, nigdy nie umrę. Miłość, którą miał dla mnie, nie miała końca. Po tym spotkaniu z Nim wyładował we mnie pewne rzeczy. Opisuję to jak pobieranie czegoś na komputerze. Spojrzał na mnie i powiedział: nie, to nie jest twój czas, wróć. To była jego instrukcja. Zgodziłem się z tym i pamiętam, że nie przechodziłem przez drzewa, aby wrócić do miejsca, w którym wchodziłem do nieba. Przeszedłem nad nimi, jakbym fruwał nad nimi. Nie tak, że naprawdę fruwałem, bardziej tak, jakbym chciał być około 3 metrów nad powierzchnią. Najlepiej mogę to opisać, mówiąc, że było to podobne do chwili, kiedy Jezus chodził po wodzie i nie doświadczyłem żadnego strachu. Wspiąłem się tak wysoko, jak chciałem. Gdy dotarłem do punktu, w którym miałem wyjść, nie było tam drzwi. Po prostu się otworzyło i wyszedłem.
To było tak, jakbym wiedział, kiedy miałem następny krok, kiedy miałem opuścić to królestwo. Byłem tam przez jakiś czas i poczułem, że moje ciało nie było gotowe, nie było przygotowane. Las był przede mną, a wiedziałem, że Jezus był po drugiej stronie drzew, ale poczułem, że mogłem pójść w lewo od lasu. W miarę jak to robiłem, całe stworzenie promieniowało radość. Widziałem góry, które poruszały się jak fale morza. Ale to były góry. Myślałem tylko, o, to jest tak cudowne. Poczułem, że muszę wrócić do Jezusa, więc wróciłem do Niego i stałem obok Niego. Z jakiegoś powodu cofnąłem się za Nim i wróciłem do pozycji, w której byłem pierwszy raz. Znowu uklękłem przed Nim, a potem podzielił się ze mną więcej rzeczy. Mówił więcej o tym miejscu i pamiętam o tym świetle, które promieniowało z Niego. Nie wspomniałem o tym za pierwszym razem, ale to wielkie światło mnie otaczało. Spojrzał na mnie znowu, spojrzał na mnie tymi miłującymi oczami i powiedział: to nie jest twój czas. Zacząłem wracać po raz drugi. Wróciłem, przelatując nad drzewami, aż dotarłem do krawędzi, gdzie wchodziłem. Musiałem zrobić jeszcze jeden krok, aby wyjść, ale nagle znów poczułem, że moje ciało nie było gotowe. Myślałem, tak, zostanę. Tym razem poszedłem na prawo od tych drzew. Widziałem i doświadczyłem wielu wspaniałych rzeczy. Wydawało się, że ta strona była bardziej związana z płynami, takimi jak woda, morza i rzeki. Niebieskie były bardziej niebieskie, a kolory były bardziej intensywne niż możesz sobie wyobrazić. Podróżowałem i widziałem wiele różnych zwierząt. W niebie było wiele zwierząt. Potem wróciłem obok Jezusa. Było niesamowicie. Zawsze tam był. Znowu wróciłem w to samo miejsce, gdzie byłem z Jezusem, patrząc na Jego stopy. Spojrzałem w górę i zobaczyłem moją rodzinę. Po drugiej stronie zobaczyłem moją babcię, Marię, stojącą przede mną. Miała grupę za sobą, a przed nią pokolenie za pokoleniem wszystkich, którzy łączyli się z Jezusem na ziemi, przyszło mnie przywitać. Teraz wiem, że byli tam za pierwszym i za drugim razem, kiedy byłem z Jezusem. Nie rozpoznałem ich w ogóle, bo skupiłem się na Jezusie. Ale tym razem najpierw skupiłem się na Jezusie, a potem na nich. Ludzie czasami pytają, jak wyglądali. Trudno opisać ludzi w niebie, ale mówię im, że promieniowali z uśmiechami pełnymi czystej radości. Pomyślałem, wow, muszę zobaczyć całą moją rodzinę w niebie uśmiechającą się. Nigdy nie widziałem tego na ziemi tak dobrze się bawiącymi ze sobą. Nie wiedziałem, że rodzina wygląda tak w niebie. Myślałem, że wszyscy jesteśmy rodziną Boga i że zobaczymy się i to tyle. Ale prawda jest taka, że rodzina jest ważna dla Boga. Zrozumiałem, że są ludzie, których nie sądziłem, że tam będą. Myślałem, że nie pójdą do nieba, bo nie spełnili kryteriów, które miałem dla nich. Spełniali kryteria Boga, ale nie moje. W naszym wierzeniu, gdy ktoś przyjmuje Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela, to jest kryterium, które Bóg wymaga. Więc tam była moja rodzina, idąca mnie pozdrowić, a Jezus podzielił się ze mną wieloma rzeczami. Doświadczyłem, co to znaczy być w niebie, cała wspólnota wielbiąca i adorująca Boga.
Ale nagle Jezus spojrzał na mnie zdecydowanie i powiedział: to nie jest twój czas, wróć. Czułem, jakby całe stworzenie oddaliło się z mojej drogi, potem powiedzieli: nie mówił o mnie, tylko o tobie. Poczułem się jak żołnierz przypominający sobie dni w siłach powietrznych. Jezus nalegał, że muszę być tutaj bardziej niż chciałem być tam. Moja babcia Maria poprosiła mnie, abym zabrał jak najwięcej mojej rodziny, gdy wrócę. Skłoniłem głowę przed Jezusem, przelatując ponad tymi niebiańskimi drzewami i wróciłem na brzeg nieba. Wszedłem, wróciłem do tego królestwa i poczułem smutek jak płacz dziecka, które nie może być pocieszane. Pamiętam, jak wchodziłem do pokoju szpitalnego, unosząc się nad łóżkiem, na którym leżało moje ciało. Lekarze już przestali na mnie pracować i zaczęli sprzątać. W tym momencie nawet lekarz wspominał, że był bliski podpisania aktu zgonu. Patrzyłem na swoje ciało z góry, przyglądałem się mu uważnie. Zbliżyłem się, unosząc się i pochylając się nad nim, a potem wróciłem do mojego ciała, dokładnie wtedy, gdy lekarze się spieszyli. Monitor serca emitował ciągłe sygnały dźwiękowe i szybko włożyli mi rurkę do gardła. Chociaż nie chciałem wracać, poczułem, jakby coś mówiło: potrzebuję cię więcej tam niż tutaj. Po tej doświadczeniu zmieniłem się. Teraz widzę rzeczy z wiecznej perspektywy. Moje spojrzenie na rzeczy nie jest takie samo jak wcześniej. Nie przywiązuję się do rzeczy w ten sam sposób. To nie oznacza, że jestem obojętny, ponieważ wiem, że są one potrzebne na tym świecie, ale gdy odejdą, smutek nie ogarnia mnie. Moja żona mogłaby opowiedzieć więcej o tych zmianach, ponieważ była świadkiem transformacji po moim doświadczeniu bliskiego spotkania z śmiercią. To jest historia, którą dzielę się z wami dziś. Mogłabym kontynuować przez wiele godzin, ale mam nadzieję, że było dla was przyjemne jej wysłuchanie, było mi miło się podzielić.